Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was, a Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem: odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, tu dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. W słynnej powieści Mały Książę, która być może była w naszych rękach, a na jej kanwie nawet powstał muzyczny big beatowy przebój lat 60. Znajdujemy tam opowieść o bohaterze. Mały Książę, czyli właściwie dziecko, spotyka pijaka. I tak jak dziecko zadaje mu proste dziecięce pytanie: co ty tu robisz? I słyszy tragiczną odpowiedź człowieka, który mówi: piję. Zaciekawiony mały książę pyta dalej: dlaczego pijesz? Na co mężczyzna odpowiada: żeby zapomnieć. Po chwili pada kolejne pytanie bohatera: o czym chcesz zapomnieć? Aby zapomnieć, że się wstydzę, mówi nieszczęśnik. Czego się wstydzisz? Pyta mały książę. Wstydzę się, że piję. Pan Jezus nam dzisiaj podpowiada: nie lękajcie się, pokój wam zostawiam. Niech się nie trwoży serce wasze. A jednak jest w naszym życiu wiele lęków. O pracę, o zdrowie, o to, co będzie w świecie, w Polsce. Lękamy się o Kościół, lękamy się o proste sprawy, które nas dotykają, które przeżywamy. Wracając do przytoczonej historii z Małego Księcia, pokazuje ona ludzie, że szukamy upragnionego pokoju, aby zapomnieć o własnych kłopotach. I rzeczywiście jedni szukają zapomnienia w alkoholu, w narkotykach, inni w ciągłej pracy, inni w ciągłej zabawie, jakby życie było tylko zabawą. Inni szukają zapomnienia, bo traktują życie jak grę, bo mawiamy między sobą, że to są gierki, kiedy coś zgrzyta w naszych relacjach. W różny sposób szukamy zapomnienia, aby mieć święty spokój, jak mawiamy.
Ale tego pokoju ludzie jednak nie znajdują, bo coraz więcej depresji, bo samobójcze myśli, czy też takie czyny, które nami wstrząsają, gdy słyszymy, że ktoś targnął się na własne życie, bo tak wielu niezadowolonych, bo nie mamy pokoju właśnie w swoim sercu. Nie mamy pokoju Chrystusowego, nie taki, jaki daje świat, ale taki, jaki daje Jezus. Przytoczony przed chwilą fragment Ewangelii, to umiejscawiamy to wydarzenie po zmartwychwstaniu Jezusa, a przed Jego wniebowstąpieniem. I lękają się apostołowie, co to będzie, kiedy Jezusa z nimi już nie będzie. On jakby wlewa pokój w ich serca, próbuje uspokoić, bo mówi o Paraklecie, o duchu, który pochodzi od Niego i od Ojca, który wlewa w ludzkie serca i którego także i my tak bardzo potrzebujemy i pragniemy się nim napełniać. Pierwszym warunkiem takiego pokoju jest wierność przykazaniom. To, jak układamy swoje życie, czy między przykazaniami dekalogu pływamy, slalomujemy jak narciarz, czy też twardo po tych przykazaniach idziemy przez życie. I wiemy, że to często kosztuje, ale jaki wtedy w naszych sercach pokój? To tak troszkę jak wielu mówi, proszę księdza, przez cały Wielki Post nie tknąłem alkoholu. Nie mam z nim problemu. Ale miałem takie postanowienie, albo inne. Jaka jest radocha wtedy w Wielkanoc, bo jest pokój z wierności czemuś, co sobie postanowiłem. Chrystusowy pokój to też umiejętność, albo chociaż próba przebaczania. Tyle jest nieprzebaczonych spraw. Tylu z nas żyje niepojednanych między sobą i co gorsza, później ich żegnamy na cmentarzu i mamy ten niepokój w sercu, że coś żeśmy przegapili, czegoś żeśmy nie dopięli.
12 lutego 1980 roku Rzymem wstrząsnęła wiadomość, dwóch młodych ludzi zastrzeliło na korytarzu uczelni jednego z profesorów, katolika, bliskiego przyjaciela dzisiaj świętego Jana Pawła II. Za 2 dni odbywał się pogrzeb. W czasie modlitwy wiernych do mikrofonu podszedł syn zmarłego i wypowiedział modlitwę. Módlmy się za tych, którzy zabili mojego drogiego ojca, by na naszych wargach było zawsze słowo przebaczenia, nigdy zemsty. Zgromadzeni na pogrzebie zgodnie odpowiedzieli: wysłuchaj nas, Panie. I jak to Włosi. Wtedy rozległy się oklaski, znak podziwu dla młodego człowieka, który potrafił przebaczyć. Jeszcze jeden warunek pokoju w sercu, pokoju Chrystusowego, to sytuacje, jakie nas często przerastają, zaskakują. Nie umiemy sobie z nimi poradzić. To raz jeszcze sięgnę do tradycji, do bogactwa życia trzeźwiejących, wyzwalających się z tego straszliwego nałogu. Kiedy w modlitwie, którą wypowiadają, proszą najwyższą instancję, Stwórcę, jakkolwiek go nazywamy, tak tam jest to ujęte, abym umiał sobie poradzić z tym, co mnie przerasta, z czym sobie nie umiem radzić, żebym to umiał oddać Jezusowi. Kochani, to szkoła naszego zmartwychwstałego Pana. Ciągle do niej chodzimy i będziemy chodzić do końca życia, aby uczyć się od Niego między innymi życia w pokoju serca, pokoju, którego świat dać nie może. Sięgajmy po Niego, bo Jezus nam go podaje na tacy. Ale jest to praca, jest to proces, którego ciągle się uczymy. Oby nam się udawało. Amen.